Dziś jest 19 stycznia. Wczoraj dostałem telefon od mojego wujka, że coś znalazł. Niestety nic ze sobą nie zabrał, żadnego sprzętu nagrywającego i nie mógł nagrać tej piękności. Znalazł wieniec w bagnie. Około 2 kilo. Ta czacha waży 5200. To już dużo obgryzionej czachy jest. Więc no dziś powyżej 2 kilo rogi ma. Ale sądząc po róży, to chyba był starszy byczek, bo praktycznie róży to on nie ma. Straszne jest zlane. Jeszcze zaraz przyniosę zęby, górną szczękę, bo też była niedaleko. Praktycznie starte, praktycznie całkiem starte ma. Dwunastak taki nieregularny, można powiedzieć. Niestety tu ułamany, a szkoda. Byliśmy z jego szczęką u dosyć już starego myśliwego, około 30 lat doświadczenia, i gdy pokazaliśmy zęby i róże, ocenił gdzieś byka na wiek 12-13 lat. W mojej okolicy to niestety rzadkość. I że się udało znaleźć taki wieniec, to jest naprawdę coś niezwykłego.
Naprawdę piękny byczek był. Niestety był. Szkoda, że nie przeżył. Ale to raczej nie jest byczek z rykowiska, bo już by nie miał kompletnie skóry. Musiał gdzieś zostać strzelony po rykowisku. Zaraz przyniosę jeszcze szczękę i pokażę. Tu mamy jeszcze górną szczękę. Zęby zjechane praktycznie całkowicie. No myśliwy właśnie ocenił go gdzieś na 12, może 13 lat. Naprawdę takie okazy są rzadkością. Tutaj w moich stronach niestety myśliwi biją jak tylko mogą. I jak nie zrzut, to chociaż fajnie taki wieniec znaleźć od takiego starszego byczka. Jeszcze nagram film, jak tutaj pozdejmujemy to wszystko. Tą całą sierść. Troszeczkę może wybielimy ten kawałek chociaż czaszki. I nagram z tego jeszcze film.